Jak działa licznik Geigera? Właściwie można by powiedzieć prawidłowo licznik Geigera-Müllera. Licznik ten służy do wykrywania promieniowania jonizującego i chociaż jego budowa może się wydawać dosyć skomplikowana, to zasady są dosyć proste. Zacznijmy od tuby Geigera-Müllera. Jest to lampa gazowa, taka tuba albo szklana, albo metalowa i składa się ona z dodatniej anody i ujemnej katody. Zewnętrzna obudowa, ta zewnętrzna część jest katodą. Rura jest oczywiście hermetyczna, wnętrze wypełnione jest argonem i dodatek lekkich par alkoholu. W środku znajduje się jeszcze anoda, czyli bardzo cienki, mający na przykład 0,1 mm drucik z wolframu. Żeby to zadziałało, musi być jeszcze doprowadzone do tego wszystkiego wysokie napięcie, przynajmniej 400 W. I tak, mamy doprowadzone napięcie i gdy jakaś cząsteczka promieniowania jonizującego dostaje się do środka, dochodzi do znajdującego się w środku jonizacji gazu wewnątrz. Od atomu argonu odrywa się ujemny elektron, powstają jony dodatnie. Jony dodatnie kierują się do ścianek, dlatego jest to katoda, a wolne elektrony do dodatniej anody, czyli do tego drucika w środku. Jest to proces lawinowy, nazywany wyładowaniem lawinowym. Jony zderzają się z atomami argonu i następuje dalsza jonizacja. Po prostu ten przepływ bardzo szybko przyrasta, wzrasta. Przy takim wyładowaniu następuje chwilowy przepływ prądu jonizującego pomiędzy drucikiem a ściankami. Następuje spadek napięcia. Ten chwilowy przepływ prądu pomiędzy katodą a anodą, ten prąd jonizujący powoduje, że następuje spadek napięcia i mamy impuls. Oczywiście trwa to ułamki sekund. Impuls, który oczywiście jest zliczany przez odpowiedni licznik. Po każdym takim impulsie, po każdym takim spadku napięcia, to napięcie musi wrócić do wartości początkowej. Musi dojść do zwiększenia napięcia do wyjściowego i ten czas zwiększania tego napięcia jest czasem martwym. I musi być jak najkrótszy, ponieważ w tym czasie mógł wpaść tam kolejny cząstka jonizująca, promieniowania jonizującego, a my chcemy zliczyć je wszystkie. Dlatego ten czas musi być jak najkrótszy.
Ten zwiększania się tego napięcia do odpowiedniej wartości. I właśnie po to jest ten dodatek par alkoholu, żeby wyładowanie lawinowe szybko się kończyło. Żeby to wyładowanie lawinowe doprowadzało tylko do przepływu prądu jonizującego pomiędzy drucikiem a ścianką, anodą a katodą, żeby impuls był zliczony, ale żeby to jak najszybciej wygasić, móc wrócić do napięcia wyjściowego i czekać na kolejną cząstkę, na kolejny spadek, na kolejne wyładowanie lawinowe, żeby licznik mógł zliczyć. I mamy impuls, wiemy, że była cząstka jonizująca, liczymy to wszystko i dzięki temu wiemy, ile tych cząstek jonizujących bez podziału na ich rodzaje dostaje się do naszego licznika, do naszego urządzenia. I dostajemy sygnał. Najczęściej jest to dźwięk, błysk, wskaźnik wychylny. Najczęściej ten dźwięk pracującego licznika Geigera chyba zna każdy z nas. W wielu filmach jest to pokazywane. Niektórzy mieliśmy to w rękach i słyszeliśmy to na żywo. Bardzo fajny, ale bardzo taki przestraszający odgłos. Więc dzięki temu, co jest w środku, dzięki tej budowie, te powstają impulsy, które są zliczane, te spadki napięcia są zliczane i wiemy, ile tych cząstek przepływa przez dane urządzenie, przez tą tubę, przez tą rurkę, jakby jej nie nazywać, ale wiemy, ile tych cząstek jest i na podstawie tego możemy stwierdzić, jak źle jest albo jak jest dobrze. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że za bardzo nie zamieszałem, ponieważ ta zasada działania jest naprawdę nie tak skomplikowana, jakby się wydawało na początku. Po prostu chciano, no i uzyskano efekt, że każda z tych cząstek daje nam sygnał, że przepłynęła, przeszła przez tą rurkę, tą tubę i odpowiedni licznik, urządzenie to zlicza i wiemy, jak często i jak dużo tych cząstek jest, jak źle jest. Dziękuję za uwagę, zapraszam do zasubskrybowania, na inne materiały, do naciśnięcia dzwoneczka, żeby nic nie przegapić. Opublikuj, poleć, pokaż znajomym, tak żeby to doszło do jak największej grupy ludzi. Zapraszam też na inne kanały. Do usłyszenia ponownie.